Hej siemeczko, witajcie, z tej strony Gileon i witajcie w sklepie szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Jack Szkieleton nadal w sklepie, zestaw ptaki z jednej paki to samo, wojowniczka wody za osiemset, słoneczny świt, zakrętka, barwiona bryza, zakręcone klimaty za pięćset, aglaja za tysiąc pięćset, opal za osiemset, synapsa za tysiąc pięćset, twardziel za tysiąc dwieście, home run za pięćset, endo nadal w sklepie, ścieżki jamowe to samo, The Weeknd nadal w sklepie, Melodyjna mięta to samo, rozpuszczalnik nadal w sklepie, lodowy piorun to samo. Nie ma już dzisiaj ikon i łamacza serc, także co, jeśli sklepik wam się podobał, to pamiętajcie, sub dzwonek, łapka w górę, kod Gileon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.